O hazardzie i ryzyku uzależnienia rozmawiamy z doktor Ewą Woydyłło, psychologiem i terapeutą.
Jakie powinny być pierwsze kroki, gdy widzimy, że ktoś nam bliski ma problem z uzależnieniem od hazardu?
Powinno się temu komuś zwrócić uwagę na te problemy, ale taka jest natura nasza, że my umiemy zaprzeczać, my umiemy zakłamywać, my mamy system mechanizmów obronnych, które, jeżeli ty mi przychodzisz i mówisz do mnie, słuchaj, boję się, że za dużo grasz, to ja ci powiem, wiesz co, zajmij się swoimi problemami. A w ogóle to nie miałam zamiaru cię pytać o zdanie, a w ogóle to nie jesteś moją przyjaciółką. No i to jest wielką przeszkodą. Warto byłoby zmobilizować grupę ludzi bliskich. Może to być ktoś z miejsca pracy, ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół, autorytety, czyli osoby ważne, z których zdaniem ten delikwent się będzie liczył. Posadzić go przy stole i nie gniewając się, nie oceniając, nie krzycząc, nie poniżając, nie obrażając, tylko raczej wyrażając troskę, miłość, niepokój, yy, namówić, żeby taki ktoś przyszedł na przykład do mnie.
Czy każdy uzależniony może wyjść z grania, czy pozostaje się uzależnionym od hazardu do końca życia?
Może każdy. Warunek jest taki, że gdy podejmie tą drogę do uwolnienia się od tej obsesji, będzie na tej drodze pozostawać. Nie zapomni, że ten problem ma, nie ulegnie w sytuacji kryzysowej, albo w sytuacji nudy, albo w sytuacji jakiegoś nagłego lęku, nie ulegnie ponownie potrzebie ucieczki w tą, w ten haj, jaki daje y, nadzieja na wielką wygraną.
Kiedy mówimy o sukcesie w terapii uzależnienia od hazardu?
Kiedy problemy powodowane przez hazard zmaleją, kiedy rodzina wróci do wspólnego życia, kiedy dzieci będą miały na buty na zimę, kiedy ta osoba grająca y, zajmie się czytaniem książek, jeżdżeniem na nartach, jazdą na rowerze, a nie przesiadywaniem w tych przybytkach gier hazardowych. Czyli wtedy, kiedy po sposobie życia poznamy, że taj, tę osobę interesują jak gdyby sprawy w realu, a nie ta wewnętrzna mistyka gry o niedosiężne zwycięstwa.
Więcej o Fundacji Lotto Milion Marzeń na w w w kropka fundacja lotto kropka p l i na facebook kropka com Fundacja Lotto.